We're going to try to cover here some of the things that are most significant when it comes to him.
Postaramy się tutaj przedstawić niektóre z najważniejszych kwestii dotyczących tej osoby.
One of the main factors for him were the fact of
Jednym z głównych czynników w jego przypadku są skandale. Skandale seksualne, które miały miejsce podczas jego posługi jako biskupa.
his scandals, the sexual scandals that have happened during his tenure as bishops. What you're seeing in screen is a report that came out in news station called Poder, and this report covers the case of sexual abuse,
Na ekranie widzicie raport, który ukazał się w stacji informacyjnej Cuarto Poder. Raport ten dotyczy sprawy domniemanego wykorzystywania seksualnego trzech kobiet w diecezji, która w tamtym czasie znajdowała się pod nadzorem prewosta.
three ladies in the diocese that was at the time under the watch of Prevost. And these ladies complained to him.
Te kobiety osobiście zgłosiły się do niego, przynajmniej jedna z nich rozmawiała z nim bezpośrednio.
One of them went to speak to him, and we'll see what happened with that.
Zobaczmy, co z tego wynikło.
So this is the major case.
To jest głośna sprawa.
If you research Prevost, you're going to find this case has a lot of
Jeśli poszukacie informacji o prewostcie, zobaczycie, że ta sprawa wzbudziła duży rozgłos, ponieważ te kobiety nie poddały się, zwłaszcza kobieta, którą widać na ekranie.
resonance, because these ladies didn't give up, especially the lady you see there in the screen.
Ona się nie poddała, dalej domagała się sprawiedliwości.
She didn't give up. She continued asking for justice. However, what I have here
Tymczasem na ekranie widzicie historię prewosta i pierwsze przypadki, w których chronił on księży, księży w cudzysłowie, bo jak wspomniałem, nie zostali oni ważnie wyświęceni.
is the story of Prevost and the first cases he has protected priests,
Księży Novus Ordo, którzy dopuścili się wykorzystywania seksualnego.
because I have to say before, they were not their orders are not valid. You can find this document with the address that you see up here.
Ten dokument można znaleźć pod adresem widocznym u góry infovaticana.com, reszta adresu znajduje się obok.
It's infovaticana.com, and the URL over there. So there were several cases of cover-up.
Było kilka przypadków tuszowania spraw.
First is the case James Ray, accused of sexual abuse of minors, and he was authorized by then Robert Prevost, the superior provincial,
Pierwszy to sprawa Jamesa Reye, oskarżonego o molestowanie nieletnich. Został on umieszczony przez ówczesnego kapłana Roberta Prevosta, który był prowincjałem zakonu Augustianów, w domu świętego Jana w Hyde Park w Chicago, mniej niż 100 metrów od katolickiej szkoły podstawowej świętego Tomasza Apostoła.
to leave the house of St. John's Thomas Park in Chicago, which is less than 100 meters away from the Catholic primary school of St. Thomas the Apostle.
W 1990 roku Ray został oskarżony o wykorzystywanie dziecka podczas swojej posługi w parafii świętego Piotra Damianiego w latach 1984-1989.
In 1990, Ray was accused of abusing a child during his tenure Damien 1989. Removed from there, and then Prevost puts him in this house very close
Został stamtąd usunięty, a następnie prevost umieścił go w tym domu bardzo blisko szkoły podstawowej świętego Tomasza Apostoła.
primary school. Another case of cover-up, the case of Richard J.
Kolejny przypadek tuszowania, sprawa Richarda McGratha, z tego samego zakonu co prevost, zakonu Augustianów.
McGrath, the order, the same order that Prevost belongs to, the Order of St. Augustine. He was the president of the Catholic school,
Był on dyrektorem katolickiego gimnazjum w New Leonie w stanie Illinois w 2013 roku.
New Lenox in 2013. He worked with
Mieszkał w tym samym domu co prevost, żyli w tej samej wspólnocie.
Prevost.
Znaleziono u niego straszne rzeczy, zdjęcia dzieci na jego telefonie.
He was found things,
Został oskarżony o wykorzystywanie dzieci w wieku od 13 do 15 lat.
and he was accused of abusing children between the ages of 13 and 15 years old.
Now, he retired from public ministry and retired to the same house, John, which 100 meters away from the primary.
Obecnie jest na emeryturze, wycofał się z życia publicznego i zamieszkał ponownie w domu świętego Jana, tym samym, który znajduje się 100 metrów od szkoły podstawowej.
Now, they apologized to the school, complained, removed him from there.
Teraz przeproszono szkołę, bo ludzie się skarżyli i został stamtąd usunięty.
What is interesting about this is even though Prevost fighting very strongly against abuse,
Co ciekawe, choć prevost rzekomo mocno walczy z nadużyciami, to jak widzicie na tym nagraniu, mimo to ci ludzie zostali jedynie przeniesieni i zniknęli.
even though you see that, or they say that, these men were removed and then allowed to disappear. So in the case of McGrath, December 2018, Associated Press informed that his were unknown.
W przypadku McGratha w grudniu 2018 roku Associated Press poinformowało, że jego miejsce pobytu jest nieznane i że zasadniczo zniknął.
He basically has disappeared now. I believe that I don't know if the diocese, let's see here,
To była albo diecezja, albo zakon, który rozwiązywał te sprawy, skargi, poprzez wypłatę pieniędzy.
was either the diocese or the order that settled these claims by paying
Myślę, że to były 2 miliony dolarów czy coś takiego. Zostawię to komuś innemu do zbadania.
like that. I'll leave that for someone else to research here, but right now I just want to give you this fact that there is two cases of cover-ups, J.
Gdzieś to tu jest, ale teraz po prostu chcę wam przedstawić te fakty. Są dwa przypadki tuszowania spraw. Richard McGrath pod jego nadzorem, potem James Ray również pod jego nadzorem.
McGrath under his watch, James Ray also under his watch. Now, after that, the main case we are discussing here.
Teraz przechodzimy do głównej sprawy, o której chciałem powiedzieć.
Before I go into that,
Zanim do tego przejdę, szybko wspomnę, że istnieje skarga złożona przez organizację o nazwie SNAP, sieć ocalałych po nadużyciach ze strony księży.
there is an actual complaint by an organization is, it's called SNAP, Survivors Network of Those Abused by Priests. I want to make here the distinction
Chcę tutaj zaznaczyć, że mówimy o księżach Novus Ordo, księżach Kościoła Vaticanum II, o nich mowa.
priests of the we're talking about. So this organization has complained on
Ta organizacja faktycznie złożyła skargę na tych księży, którzy zostali wypuszczeni na wolność, dalej mogli swobodnie działać.
these priests that were allowed to run free, to go free, and they mention here McGrath and the abuses that happened with him,
I wspominają tu przypadek Richarda McGratha oraz nadużyć, których się dopuścił, i fakt, że pozwolono mu kontynuować swoje działania, że pozwolono mu odejść bez konsekwencji, zasadniczo bez poniesienia odpowiedzialności.
and the fact that his behavior was allowed to continue and that he was allowed to run free, and he was allowed basically to leave without facing any consequences. Now, notice this part here.
Zwróćcie teraz uwagę na tę część.
It says the wrongdoers include Cardinal Blase Cupich, Bishop Ronald Hicks, Bishop David Malloy, Cardinal Robert Prevost, because he didn't do anything about it.
Mówi się, że winni to m.in. kardynał Blase Cupich, biskup Ronald Hicks, biskup David Malloy, kardynał Robert Prevost, ponieważ nic z tym nie zrobili.
In this
W tym nowym materiale wideo, który teraz widzicie, jedna z ofiar głównego skandalu składa skargę.
new story that you see here in the video, where one of the victims of the main Is complaining. One of the things is that Robert Prevost later on appointed by Francis to be the head of the
Wspomina, że Robert Prevost został później mianowany przez Franciszka szefem dykasterii do spraw biskupów. Miał więc władzę, by usunąć wielu z tych sprawców, ale tego nie zrobił, pozwolił im działać dalej.
or you know, the head of the. Okay, now we need to go into the main scandal.
Dobrze, teraz musimy przejść do głównego skandalu.
The main scandal is a horrible thing, obviously.
Główny skandal to oczywiście coś potwornego jak wszystkie tego typu sprawy.
And this is a case where three ladies, Ana Maria, who is the one that you see here in the video, complaining about this is
I dotyczy sytuacji, w której trzy kobiety, Anna Maria, którą widzicie tu na nagraniu, i dwie inne kobiety, zostały rzekomo wykorzystane przez księdza Eleuterio Vasquez Gonzaleza.
Ana Maria and the other two ladies were abused, allegedly, by a priest called Eleuterio Vasquez Gonzalez. Now, what happened?
Co się wydarzyło?
Ana Maria becomes the main spokeswoman, you could say, of all of them, because she's the one that is more outspoken, the one that realizes that several of them
Anna Maria staje się rzeczniczką wszystkich z nich, można powiedzieć, ponieważ jest najbardziej otwarta. To ona zdaje sobie sprawę, że kilka z nich zostało skrzywdzonych. I to ona idzie i mówi o tym prewostowi.
So she's the one that goes and tells, at that time, Prevost, that this has happened. Prevost tells her, go and file a complaint
Prevost mówi jej, idź i złóż skargę na policji, bo Kościół katolicki nie może już prowadzić dochodzeń w tych sprawach, nie możemy tego badać.
because the Catholic Church cannot research these things, we cannot research it anymore. Now, for those of you who live in America, that sounds very reasonable.
Dla tych z was, którzy mieszkają w Ameryce, może to brzmieć rozsądnie, ale jeśli mieszkasz gdziekolwiek na południe od Ameryki, w Meksyku czy innym kraju Ameryki Południowej, dobrze wiesz, że pójście z czymś takim na policję to strata czasu.
If you live in any country from America, like Mexico and any other country in America, you know very well, going to the police with this kind of stuff is wasted.
Policja nic z tym nie zrobi, tylko zmarnujesz czas, sam próbowałem takich rzeczy, to totalna strata czasu.
The police will not do anything about it. It's just waste your time. I've done things like that. Waste of time. So Prevost telling them that was them away.
Więc prevost po prostu je odprawił.
No investigation is open.
Nie otwarto żadnego dochodzenia.
They claim there was
Twierdzono, że było dochodzenie, ale nigdy nie pokazano żadnych dokumentów, niczego nie ujawniono.
no papers have ever been held, nothing has been have asked
Ludzie prosili o dokumenty, nigdy ich nie pokazano.
shown. So I'm not going to give you the whole story.
Teraz nie będę wam przedstawiał całej historii.
You can see it here on the website.
Możecie sami ją sprawdzić na stronie infovaticana.com.
They actually give you a full report, vaticana.com.
Jest po hiszpańsku, ale możecie ją przetłumaczyć w Google.
In Google. The point is that ladies complain, years pass.
Chodzi o to, że trzy kobiety składają skargę, mijają lata i nic się nie dzieje.
Later on, Prevost made,
Później Prevost zostaje, jak już wcześniej mówiliśmy, mianowany nie biskupem, ale szefem biura w Watykanie odpowiedzialnego za wybór biskupów.
as we said before, of not the bishop, the head of the organism in the Vatican that is in charge of electing bishops. And from this moment on, the complaint
I od tego momentu skarga jest zamieciona pod dywan.
as the ladies say, see it in this report, find
Jak mówią kobiety w tym nagraniu, w tym reportażu, który znajdziecie na americatv.com, to materiał przygotowany przez redakcję Cuarto Poder, również po hiszpańsku.
the URL, It was a report made by the news outlet called Cuarto Poder.
It's also in Spanish. As they say there,
Jak tam mówią, po jakimś czasie zorientowały się, że nic się nie dzieje, więc poszły złożyć skargę.
after a while they realized nothing happened. They went to complain.
I kiedy ją składają, przygotowuje się dla nich kolejny raport od zera.
When they go and complain, they tell them, they basically make another report from the beginning, and they say to them, we read here,
Mówią im, tu czytamy, że nie złożono żadnego raportu, nic się nie wydarzyło, zaczynamy od zera, wcześniej nic nie zostało zrobione.
they say to them, no report has been filed, nothing has been happened, like this is, now we're starting. Before that, there's nothing that had been done. She says there was never a moment where anyone went to do a research with them, no one interviewed them from the church.
Mówi ona, że nigdy nie było momentu, w którym ktokolwiek przeprowadziłby z nimi rozmowę, nikt z kościoła ich nie wysłuchał, zostały całkowicie porzucone.
They were totally just left abandoned. So the person that saw them, I think a year afterwards,
Osoba, która je odwiedziła, myślę, że to było rok później, mówi: zadawano nam pytania, aby ustalić fakty i że dziwiło go, iż przez cały rok nie przeprowadzono żadnego dochodzenia.
told us that these questions were to formulate the facts, that he found odd that in a whole year there had been no research. The questions were about what had happened.
Pytano nas o to, co się wydarzyło.
I understood
Ja jako osoba składająca skargę zrozumiałam, że wcześniejsze zgłoszenie złożone do biskupa Prevosta było kompletnie bezużyteczne.
that the denunciation that made before the Bishop Prevost had been good for nothing. At that moment, she said, this new person that was talking to them, the researcher, showed them a paper that they had written by the order of Prevost, and he said, this paper for nothing.
W tym momencie ta nowa osoba, która z nimi rozmawiała, pokazała im dokument przygotowany na polecenie Prevosta. I powiedział: ten dokument jest bezużyteczny. Jedyną rzeczą, która ma jakiekolwiek znaczenie, jest to, co zrobiliśmy dzisiaj.
The only thing that worked for anything was with this, she said to him, well, then I understand that there's a lot of corruption.
Na co ona mu odpowiada: więc rozumiem, że w kościele jest mnóstwo korupcji.
He says, well, I'm new to the case.
A on mówi: jestem nowy w tej sprawie, nie wiem, co działo się wcześniej.
I haven't before. They were never given the aid.
Nigdy nie zapewniono im pomocy kanonisty, nigdy nie powiedziano im, że mogą taką pomoc otrzymać.
They were never told that they aid. Now, so far you might say, well, maybe there's something we don't know.
Do tej pory można by pomyśleć, może jest coś, czego nie wiemy, może jednak zaczęli jakieś dochodzenie, coś się działo.
Maybe they did start an investigation. Prevost is sent to Rome, and is now of this order.
Później prevost zostaje, jak już wcześniej mówiliśmy, mianowany nie biskupem, ale szefem biura w Watykanie odpowiedzialnego za wybór biskupów.
And then they are sought by a canonist, a man here, who, if we can find him.
A wtedy kontaktuje się z nimi kanonista, mężczyzna. Zaraz zobaczymy, kto to był.
So, in 2024, a year ago, the victims requested the canonist Peru, Monsignor Ricardo Coronado, to act as their lawyer before the diocese.
W 2024 roku, czyli rok temu, ofiary poprosiły kanonistę z Peru, monsignora Ricardo Coronado Arrascue, aby reprezentował je przed diecezją.
This man, it he gathered all the declarations, he gathered the witness, he went and requested for an audience.
Ten człowiek, wydaje się, że uczciwy, zebrał wszystkie podpisane zeznania, zebrał świadków, poprosił o audiencję, poprosił o dokumenty z wcześniejszego dochodzenia, które, jak twierdzono, miało miejsce.
He requested the papers of the previous investigation that they claimed that there was an I'm skipping a lot of the story here. Long story short, this lawyer starts having an argument with the diocese, requesting for justice, requesting the papers get an actual process going.
Pominę teraz dużą część tej historii. W skrócie, ten prawnik rozpoczyna spór z diecezją, domaga się sprawiedliwości, prosi o dokumenty, próbuje uruchomić prawdziwe postępowanie.
He says, where is the investigation?
Pyta, gdzie jest to dochodzenie?
I can't find it.
Nie mogę go znaleźć.
What happens later on is this man is canceled.
Co się dzieje później? Ten człowiek zostaje usunięty.
So what happens with him is
Czytamy tutaj. W sobotę, 24 sierpnia, otrzymuje on komunikat z konferencji episkopatu informujący, że ten człowiek, Coronado, który był prawnikiem kobiet, nie może już wykonywać funkcji kanonisty w Peru.
Saturday, 24 August, he receives he reads a communique from the Episcopal Conference informing that this man, Coronado, who was the lawyer of the ladies, cannot exercise any more as a canonist in Peru, cannot defend the causes that he is currently defending, including the three victims of the sexual abuse.
Nie może reprezentować żadnej z ofiar, które aktualnie broni, w tym trzech ofiar nadużyć seksualnych.
In 29 August, he is notified by his lawyer that he is no longer incardinated in his diocese, and he's invited, notice this point, he's invited to abandon the clerical state, meaning in other words, he's
29 sierpnia zostaje poinformowany przez swojego prawnika, że nie jest już inkardynowany w swojej diecezji i zostaje zaproszony, zwróćcie uwagę na to słowo, zaproszony do porzucenia stanu duchownego. Innymi słowy, jest przedstawiony niemal jak oszust.
defraud almost. So you can see here that there was a lot of power against his victims
Widać więc, że istniała ogromna siła działająca przeciwko ofiarom i ich prawnikowi, chroniąca sprawców nadużyć seksualnych, księży winnych molestowania.
and protecting the sexual abuse, the priests that were guilty of sexual abuse. It's hard, I think it's very hard
Trudno, naprawdę trudno nie dostrzec związku między prewostem a tymi wydarzeniami, zwłaszcza że ochraniał on kilka osób, które były zaangażowane.
to not see the link between what's happening, especially as the history of several people that he protected. If you want to see them in infovaticana.com, there is a letter victims where they accuse
Jeśli chcesz to zobaczyć, na stronie infovaticana.com znajduje się list trzech ofiar, w którym oskarżają kardynała o nadużycia i bardzo złe postępowanie.
of they handling this in a very bad way. Okay, so as far as I have seen so far, this is one of the main things that are being used against him.
Jak dotąd, to jedna z głównych rzeczy, które są wykorzystywane przeciwko niemu.
I think they are significant accusation.
Uważam, że to bardzo niepokojące oskarżenia.
However, that's not all.
Jednak to nie wszystko.
Let's see what else we can find about
Zobaczmy, co jeszcze można znaleźć o Robercie Prevost.
Robert Prevost. Regarding COVID,
Jeśli chodzi o COVID, nie wiem, jaka jest twoja opinia i nie chcę wiedzieć. Wiadomo, że ludzie mają różne opinie, ale załóżmy, że COVID był straszną chorobą, która zabijała wielu ludzi.
I don't know what you think about COVID. I don't want to know. You know that people have different opinions, but let's say that COVID was a terrible disease that was killing a lot of people. Let's say it was this, that this was something that was very dangerous.
Załóżmy najgorszy scenariusz, że to było coś bardzo niebezpiecznego i trzeba było podejmować środki ostrożności.
The worst thing you could do if that was the worst thing you could do was to close down the churches.
Najgorszą rzeczą, jaką można było zrobić w takim przypadku, było zamknięcie kościołów.
If you have faith,
Jeśli masz wiarę, ostatnią rzeczą, jaką chcesz zrobić, to zaprzestać oddawania czci Bogu.
the last thing you want to do is stop the worship of God. On the contrary, people need to pray more. People need to go to confession.
Wręcz przeciwnie.
People need to church.
Ludzie muszą się więcej modlić, chodzić do spowiedzi, przyjmować namaszczenie chorych, przyjmować Najświętszy Sakrament.
People need to receive the Blessed Sacrament, right? If you have faith, that's what you would do. Not close down the churches.
A nie zamykać kościoły, nie zawieszać kultu religijnego.
Not suspend the religion.
But we see that Prevost fell for the whole program, fell, followed, pushed, was part of the whole program of COVID.
A jednak widzimy, że Prevost dał się porwać całemu programowi, podążał za nim, wspierał go lub był jego częścią.
He reposted this tweet from Mr.
Udostępnił ten tweet pana Palmy, który mówi: do wszystkich wiernych katolików z Hiszpanii, pokorna rada, nie idźcie na niedzielną mszę.
Palma that says, for all the faithful Catholics from Spain, humble advice, don't go to Sunday Mass.
Nie idźcie na Eucharystię w niedzielę.
Don't go to the Eucharist on Sunday. Forgo, abandon all religious practices.
Zrezygnujcie, porzućcie wszelkie praktyki religijne, powierzcie to wszystko Bogu przez 15 dni.
God. It's the famous 2 weeks to avoid spread.
To te słynne 2 tygodnie, żeby ograniczyć zarazę, prawda?
Let me see this.
Teraz muszę to powiększyć.
All the faithful Christian of the Diocese of Madrid are exempt to the Sunday So,
Wszyscy wierni chrześcijanie diecezji Madrytu są zwolnieni z obowiązku uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej.
Prevost reposted this in the diocese.
Prevost udostępnił to w swojej diecezji.
He also was big that
Był też bardzo aktywny w propagowaniu przekazu, że trzeba walczyć z zakażeniami, nie przychodzić na mszę, tylko oglądać transmisję online i tym podobne rzeczy.
we have to fight against contagion, don't come to Mass. Instead, go and see the Mass through the live stream and all that kind of stuff. So from there, that's his policy when it comes to COVID.
Taka była jego polityka wobec COVID.
Now, that to me is not a policy.
Dla mnie to nie jest postawa godna kapłana. Nie zamyka się kultu i nie mówi się ludziom, żeby w ogóle nie przychodzili na mszę.
Not tell people like don't come to Mass at all. Okay,
Jeśli chodzi o ekumenizm, zastanawiałem się, czy ma jakieś stanowisko, czy zobaczymy Pachamamę i inne takie rzeczy.
wondering if he have a stance, if we were and other things like that. He also reposted the first video of Francis, like the most video you could find.
Udostępnił pierwszy film Franciszka, najbardziej potworne wideo ekumeniczne, jakie można sobie wyobrazić, gdzie widzimy Dzieciątko Jezus, Buddę, różaniec, menorę.
You see, the baby Jesus, Buddha, the Rosary, the menorah, all together in the same boat, in the same picture, as if they were the same thing.
Wszystko razem w jednej łodzi, jakby to było to samo.
He reposted this video.
Udostępnił ten film.
Obviously, he followed.
Oczywiście podąża za tą samą linią ekumenizmu co Franciszek.
Quick parenthesis here.
Krótka dygresja, zanim przejdziemy do kolejnych dowodów tego, kim on jest.
Prevost had already these scandals.
Prevost miał już wcześniej te skandale. Dwa w Ameryce z zakonu Augustianów oraz sprawę 3 ofiar nadużyć seksualnych w Peru.
Two ones in America, the Augustinian Order, and the case of the three victims of sexual abuse in
Już wtedy był z tego znany.
He was already known.
Już wtedy były o tym doniesienia medialne.
There was already news reports about
Mimo to Franciszek awansuje go.
Francis raises him up in cardinal, he makes him a bishop first, then makes him a cardinal, and then puts him at the head of the congregation that chooses bishops of the world.
Najpierw mianuje go biskupem, potem kardynałem, a następnie stawia na czele kongregacji wybierającej biskupów na całym świecie, na miejsce, z którego można zostać papieżem.
And that was a place where he would become papal. He would become a subject to be elected to the papacy. One has to see there was a very clear intention for Francis to raise him up to a place to be elected Pope.
Trzeba zauważyć, że Franciszek miał bardzo wyraźny zamiar wynieść go na pozycję, z której mógłby zostać wybranym na papieża. To było oczywiście częścią planu od samego początku.
Plan from the beginning is not like everything you see in the outlets.
Wbrew temu, co mówią media, że był kimś anonimowym, którego nikt się nie spodziewał.
He was a no-name person, someone that nobody saw coming. In spite of many obstacles, many reasons not to him on the most important job, Francis raised him up to a place where he could become Pope.
Mimo wielu przeszkód, mimo wielu powodów, żeby nie stawiać go na najważniejszym stanowisku, Franciszek wynosi go tam, gdzie może zostać papieżem.
So, of course, this was a policy.
Więc oczywiście to była polityka, oczywiście coś za tym stało, oczywiście był plan.
Of course, there was behind it. Of course, there was a The next question that I have is,
Kolejne pytanie, jakie mam, to jakie jest jego stanowisko wobec agendy LGBT i tego wszystkiego.
what is his stance on the LGBT agenda, all that stuff. People are putting comments he made criticizing the transgender ideology.
Ludzie przytaczają jego wypowiedzi krytykujące ideologię transpłciową, ale zobaczmy coś ciekawego.
But let's see something interesting here. In 2020, he reposts something Ivan Ipunto.
W 2020 roku udostępnia coś od Iwana i Punto. A kiedy udostępniasz kogoś, dajesz mu platformę.
That means that people, when you repost someone, you're giving them a platform. Now, who is Ivan Ipunto?
Kim jest Iwan i Punto?
Well, you will need to see his profile.
Wystarczy spojrzeć na jego profil i już wszystko wiesz.
This is a profile of this guy, blasphemous, dressed like a nun, with an LGBT flag.
To profil człowieka bluźnierczo przebranego za zakonnicę z flagą LGBT.
I am lesbian, I am gay, I'm bisexual, I'm trans, queer.
Jestem lesbijką, jestem gejem, jestem biseksualny, jestem trans, jestem interseksualny, jestem queer.
Lima la Loca, Lima la Bella. So
To osoba z ruchu LGBT, a raczej aktywista LGBT, który zamieszcza różne tweety ukazujące jego poglądy i politykę.
and here he has, also all kinds of tweets that show his policy and his thought. Prevost reposts this guy in his tweet, in his profile.
Prevost udostępnia tego człowieka na swoim profilu. Obok biskupa Burbridge'a widzimy Iwana i Punto udostępnionego przez Prevosta.
Next to Bishop Burbridge, you have Ivan Punto, there reposted by Prevost. So that tells me that his criticism of the agenda and all that stuff is equally as much to believe as that of Francis.
To mówi mi, że jego krytyka agendy LGBT jest równie wiarygodna co krytyka Franciszka.
So this is a very short video to show us who this man is.
To krótki filmik pokazujący, kim jest ten człowiek. Oczywiście podąża za linią Franciszka.
Obviously, he's following line of Francis, obviously Maradiaga
Oczywiście należy do obozu Maradiagi, Fernandeza i wszystkich przyjaciół Franciszka z Ameryki Południowej, którzy promują komunizm, nadużycia, chronią księży dopuszczających się molestowania i homoseksualnych księży.
and all the Francis friends who live there in the South America and were all promoting communist ideas, abuse, protecting the priests that committed sexual abuse and homosexual priests.
Oczywiście to część całego planu.
The whole thing.
Czy możemy to wszystko ujawniać?
Can we put that all out right now? Can we bring that information to the public?
Czy możemy pokazać te informacje opinii publicznej? To będzie trudne, ale to, co wam dziś pokazuję, to fakty.
It will be hard, but at least, what I'm showing you today is all facts. These are all
To wszystko można nadal zobaczyć na własne oczy i to pokazuje, jaką osobą jest ten człowiek.
being deleted. It shows you what kind of person this man is. I don't think
Nie sądzę, żebyśmy mogli się wiele spodziewać po Leonie w cudzysłowie XIV.
from Leon XIV. It is a follower of Francis.
To zwolennik Franciszka, jego przyjaciel, faworyt Franciszka.
It is a friend of Francis, favored by Francis. He's going to bring the same kind of
Przyniesie ten sam rodzaj zniszczenia Kościołowi katolickiemu co Franciszek.
For ourselves as Catholics, we need to defend our faith, defend our morals, the don't fall for the trap of discourse.
Jako katolicy musimy bronić naszej wiary, naszych zasad moralnych, katolickiej mszy świętej, nie dać się złapać na podwójną mowę. Nie możemy spocząć, dopóki każdy katolik na świecie nie będzie wiedział, że ci ludzie są oszustami.
Not rest until every Catholic that these people are.